Spędziłem dwadzieścia cztery godziny jako Jason, a w dzisiejszym filmie, jako jeden z kultowych morderców filmów horror, będę musiał zabić jak najwięcej celów, przy okazji nie zostając złapanym oraz zabity. A jeżeli zostałem złapany albo właśnie zabity, to odcinek się kończy. No i widzowie, jestem Dzik, witam was w kolejnym filmie, a my zaczynamy dzisiaj Jasonem i zobaczcie, gdzie jesteśmy. Cała nasza chata się po prostu pali. Na zewnątrz widać jakichś strażaków. No i co no, po prostu dzisiaj dwadzieścia cztery godziny musimy zabić jak najwięcej celi. Coś tu jest pod, pod drzwiami. Patrzcie to.
Zabij.
Widzowie, nasz Zew dzisiaj też będzie. Mówi nam w głosie, żeby ich zabić, więc zabijmy ich, widzowie!
Dzień dobry!
O cholera, mamy ich kolejnego! Bum! Widzowie, ciachamy tych strażaków!
Wzywaj wsparcie!
Wsparcie, widzowie, z siekierami na mnie idą. To jeszcze im wyciągnę piłę! Gnoje! Patrzcie to! Jason właśnie tak zaczyna. Teraz idziemy go dorwać, tego gościa. Rozwalił się o skałki, dobra, bierzemy go. Patrzcie to. Tniemy, tniemy, tniemy.
Litości, człowieku!
Widzowie, rozpierdzielam! Rozdupcyłem mu prawie tą jego furgonetkę. Wyjazd! Tniemy go, widzowie! Mamy, mamy. Pozbyliśmy się strażaków. Strażacy nas pierwszy cel, a nasz dom stoi w płomieniach, więc co zrobić, żeby po prostu przetrwać te dwadzieścia cztery godziny? Momentalnie trzeba stąd zdupcać. Asortyment, jaki mamy na dzisiaj, to młotek, maczeta, siekierka, nasza piła minigun. Wiecie, jak to działa, widzowie, no nie będziemy to nadużywać. Pistolet oraz koktajle Mołotowa, którymi spalili nam po prostu chałupę. Zewie, gdzie jest kolejny cel? Nawijaj! Widzowie, staram się porozumieć z Zewem.
Wyczuwam niedaleko C tunelu.
Oho. W którym tunelu?
Za nami.
Tunelu za nami!
Wysoko.
A patrzcie tam, tam jest ten tunel, tam są te tory kolejowe. Ja pierdzielę, jadę w ogóle z wozem strażackim, to najdziwniejszy początek odcinka.
Zabij wszystkich. Kill him.
Zabij wszystkich, mówi. Ja pierdzielę, gość buchnął wóz strażacki. Oj, ale i tak najlepiej będzie, jak będzie noc. Zaczynamy dzisiaj od naprawdę wczesnej pory, bo od godziny piętnastej w G T A pięć. A jak dobrze wiecie, w nocy jest najlepiej. A przy okazji, gościu, zostaw łapę w górę i suba, jeżeli lubisz ten content. To na pewno nagramy z jeszcze jakimś innym mordulcem dwa cztery H. To jest ten tunel? Zewie?
Wyczuwam ich tutaj.
Patrzcie to! O cholera, mam pomysł! Mam pomysł! To było przepiękne! To było przepiękne! Patrzcie to! Teraz ich po prostu dojadę tutaj. Tych, co przeżyli. Wracaj tu!
Chodź tu do
Widzowie, ciachamy go, ciachamy go. Oni żyją jeszcze! Dobra, musimy dojechać nasze cele. Wszystkie po kolei. A na tego mam coś specjalnego. Dokładnie tak. Yy, kolejny wstał! Co ich, widzowie, nie przejechałem? Dobra, musimy go też dobić. Widzowie, stara mi się gość uciekać. Możecie za... Potknął się. Co jest? Dobiliśmy go! Zarąbiście. Ej, ale w sumie jak mam motocykle... Nie, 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 nie. Wóz strażacki motocykl? Nie wiem, co wziąć.
Los Santos Club Tequila.
Oho, policja! Policja, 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 policja. Spierdzielamy stąd. Nie wiem, co powiedział nasz Zew, widzowie. Los Santos coś mówił. Dobra, zdupcamy ewidentnie.
Tequilala.
Co ty mówisz?
Tequilala.
Tequilala! Widzowie, Tequilala, już się przenosimy do Los Santos, więc może być naprawdę grubo. Za mną nie ma pościgu. Uszło mi to na sucho, najgrubszy początek, widzowie, w historii. Patrzcie, ile tu jest motocyklistów. Bo, ej, właśnie, weźmy Sancheza, buchnijmy. Oho.
Radiowóz jedzie za mną. Nie, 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 nie. Widział, jak kradłem motocykl. Widzowie, nasz Jason jest już pewnie poszukiwany, znany. Jednak to jest najgorszy w ogóle start wszystkich tych odcinków, bo już na w piątej minucie, w piątej minucie trwają to nagrania, ja już, widzowie, jestem spalony, spalony totalnie. A żeby zrobić dwa cztery H, no to jeszcze musi zajść słońce. A, dużo rzeczy się musi podziać, widzowie. Proszę przejedź, proszę, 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 jedź. Nie, nie, zdupcam. Piechotą. Ale zrobiłem gówno. Tam jakiś radiowóz pojechał. Nie wiem, czy mnie widzi, nie wiem, czy mnie widzi, chyba nie. Ja pierdzielę. Ale dzisiaj, widzowie, jest w ogóle clown fiesta. Ale piękne w ogóle zabójstwo zrobiłem drugie. W sumie rozsmarowałem ich wszystkich. Tutaj, tutaj się przykitram na tej kamperiadzie. Tak, jest jakiś kamper. Widzowie, nie wiem, co to może być za miejsce, ale ciekawe, czy jest tu interior, żebyśmy mogli do niego wejść. Patrzcie, ile radiowozów w ogóle tu bzyczy. Chodźmy zobaczyć to. Oj, tam są chyba. Są się w krzaku. No nie, no jest ich od cholery, widzowie, gdzieś. Cholera, nic tu nie jeździ, nie mogę zdobyć fury. Najgorsze to jest. Yy, radiowóz! Proszę, proszę powiedz, że mnie nie widzi. Proszę powiedz, że mnie... <laughs> Piękne. To było piękne, moi drodzy, to było piękne. Muszę sobie za... O, ja wiem, co możemy zrobić. Ja wiem, co możemy zrobić. Ja wiem, widzowie, co możemy zrobić. Dzisiaj jako Jason mamy naprawdę nad wyraz mocną odporność na kulę. I w ogóle na wszystkie obrażenia. Patrzcie, to odjecha- odjeżdżamy gościowi. <laughs> No nie, no to było piękne. Jeszcze mamy wszystkie opony całe po tej akcji. Wyłączam bomby i zdupcam. To chyba mi załatwi wolny w ogóle przejazd do Los Santos. Nie, nie mam wszystkich opon. Nie mam jednej teraz, słyszę. Zaraz mi pęknie, cholera. Tak czy nie? Nie, jednak mam wszystkie. Zarąbiście, dobra. Ale o co mi chodzi, widzowie? Jason ma dzisiaj taką supermoc, że jest on nad wyraz silny, nad wyraz po prostu twardy. Będzie mógł wiele przyjmować, zanim padnie. Jednak jego największą słabością jest ogień i to może nas, kurczę, trochę, wiecie, pokrzyżować plany. Jeżeli ktoś jakiś, nie wiem, by pojazd nasz wysadził czy coś, może być lipa. Ale jedźmy na tą tequilę. Tylko chyba to już bardziej z, po zmroku będzie. Może ja się teraz, wiecie, wychilluję trochę, bo dużo się działo i wrócę do was w nocy bardziej. Zaczniemy robić aferę. Widzowie, jak mówiłem, tak zrobiłem. Furę zostawiłem sobie tutaj, sam czekałem sobie w tych krzakach. Chyba jest odpowiednia pora, żeby znowu zaatakować. Chyba jest odpowiednia pora, żeby zrobić znowu zamieszanie, moi drodzy. Dodatkowo w tej chwili mamy dostęp do policyjnego radia. Jednak chyba, no nic na nim nie usłyszymy, bo wyjechaliśmy poza tereny Los Santos. W sensie tereny, yy, przepraszam bardzo, Sandy Shores. Okej, widzowie, Zew nam mówił, że to ma być tequila. Patrzcie, co ja robię. Włączę sobie bomby, gdyby nigdy nic. Zaparkuję na tyle. Nie wiem, podobno to jest impreza, żadnych aut nie widzę. Myślicie, że tu ktoś będzie? Chodzę tu z piłą chyba. Tu chyba wejdę z piłą. Odpalę ją, jak będzie potrzeba. Aha, czysto. No i widzowie, tutaj też czysto. Zewie, oszukałeś mnie. A? Okej, ochroniarz. Nie ruszaj się, gnoju, nie ruszaj się!
Ej, co jest?
Widzowie, rozszarp- rozszarpujemy go tą piłą. Pierdziele.
A co tu się dzieje?
I kolejnego też, widzowie! Ja pierdzielę! Ta piła jest prze O P! O nie, walą do mnie. Widzowie, z pistoletu walą do mnie. Nie wiem, co się dzieje, ale mam też broń, w razie czego.
Stój na ziemię! Nie ruszaj się!
O cholera! Jakiś gość! Tam ktoś chyba podjechał. Myśmy teraz go capnęli, tak? Widzowie, muszę patrzeć, czy mi nikt od pleców nie wchodzi. Okej. Policja już jedzie. Ja pierdzielę! O nie! Szybko muszę zdupcać. Ja bym jeszcze muszę dorwać tego gościa jednego.
Dorwałem drugiego, nie to co trzeba, nie to z bronią. Dobra, idziemy go, widzowie, dojechać. Okej. Zaczyna się pojedynek rewolwerowców wręcz. Z dzikiego zachodu. Uciekł mi chyba do piwnicy. Mam go! Mam go, mam go, mam go, mam go! Zewie, to był mój cel? Kolejny do mnie jakiś wali. Skąd oni się biorą? O, ja pierdzielę, to był policjant. O nie, to był policjant, moi drodzy. Zdupcam. O nie, F B I chyba. Tak, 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 wóz F B I. Ktoś do mnie strzelił. Co? Jak oni tak byli szybko tutaj? Oj, przerąbaliśmy sobie, widzowie. Leciutko sobie przerąbaliśmy.
O, obraziłem się na ciebie, ja nigdy cię nie oszukuję.
Yy, podejrzewam, że i tak mnie oszukałeś. Gdzie następne jest miejsce? Gdzie możemy zabić kolejną duszyczkę?
Nie, nie lubię Białego Domu, nie lubię ludzi przemawiają.
E, właśnie jesteśmy pod Białym Domem. Chcemy zaatakować?
A jak myślisz?
Okej, widzowie, a jak myślisz, czyli chcemy zaatakować Biały Dom, ale nie wiem, czy ja ogona nie mam, więc po prostu wjadę na chama w góry i tym samym powinienem ten ogon zgubić. Tak mi się wydaje, no. Jechało coś za mną? Chyba nie. Chyba nic nie jechało, widzowie, za mną. Okej, chociaż tyle. Tylko jak ja się tam dostanę do tego Białego Domu? O cholera, ale mam przerąbany plan na ucieczkę. Tylko żeby dało się tu... Pewnie, że się da wejść. Super. Tylko nie będzie się dało... Oj, widzowie, zbugowałem się. Nie, jestem. Okej. Wychodzimy stąd. Bramki, widzowie, metal detektory. Nie chcę przez to przechodzić. I to, to tylko z jednym rewolwerem i to tym najbardziej gównianym schowam go może. Może ludzie mnie jakoś, wiecie, z, nie wiem, zlekceważą czy co? Jakby mnie zobaczyli? Zewie, mam wejść do środka? Czy gdzie dokładnie? Widzowie, czekamy na odpowiedź naszą, kurczę. Głos...
Widzę z tyłu, wyczułam z tyłu osobę, która śmierdzi.
Z tyłu? Co jest, widzowie, grane? Jak z tyłu? Za budynkiem chyba mu chodzi. Pytanie, czy ja muszę przejść to przez ten budynek? Chyba będę musiał. Dobra, widzowie, szybko wychodzimy, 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 póki nikogo nie ma. Ej, gdzie my idziemy? <gasps> O chu... Ale lipa. Eee, czekajcie, ja sobie stanę tutaj. Okej, widzowie, dobra. I słuchamy, słuchamy, co gość gada.
Dzień dobry, Ameryko.
Widzowie, to jest jakiś polityk.
Przyszedłem do was z pewnym wyznaniem.
Kogo ja mam tu sprzątnąć? Zewie, kogo?
Zabij go! Nienawidzę polityki, nienawidzę tego siebie.
Widzowie, musimy zabić to polityka.
Przeprowadza bardzo niebezpieczną politykę, przez co macie
Mam jedną rzecz, która by pomogła tutaj.
Kłamie.
tragiczne warunki do życia, wysoki prąd, wysoką podatki i tragiczną biurokrację.
Yy, musimy obczaić, ile jest tutaj tych ochroniarzy. Jeden, dwóch, trzech chyba.
Więc zadaję do was pytanie.
Trzech ochroniarzy, okej.
Czy chcieliście tych wysokich podatków?
Widzowie, on o jakichś podatkach gada.
Nie lubię podatki.
Dobra, pierdzielę to, pierdzielę, palta się, goście! Cholera, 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 cholera! Bum, zeskok, jeszcze im dorzucę jedną bombkę. O nie, walą do mnie, walą do mnie, widzowie. Ale ich zanurzuję zara. Patrzcie to, bum! Ciachamy jednego, ciachamy drugiego! Widzowie, jakiś żul jeszcze tu, komando żul chyba.
Uciekaj, to nie ma sensu!
<laughs> Gość krzyczy, że ucieka, że to nie ma sensu, co? Nie, widzowie, nie, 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 kurczę, nie! Skoczyłem za nim, skoczyłem za nim! Nasz Jason, jak on żyje jeszcze? Ja pierdzielę, widzowie, nie mogę się ruszyć. Gość tu leży, obok mnie martwy. Ja jestem chyba jakiś połamany. O nie, chwilę zajmie, zanim się podniesiemy. Widzowie, policja obok nas jedzie. Proszę, żeby mnie nikt nie zauważył.
Dawaj, dawaj nie do rajdu.
Wstawaj, nie do rajdu do mnie. No dobra, to wstaję.
Słyszę innego zeba, który mnie wkurza bardzo.
Na molo jedź.
O nie. <laughs> Nie, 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 to się dzieje. Patrzcie to, nie udało mi się wpisać komendy na czas, ale jest git. Okej, dobra, bierzemy furę. Chodź tu, baba jakaś ode mnie odjechała. Patrzcie to, musimy ją tak... Ja pierdzielę radiowóz, chciałem ją zestrzelić. Musimy się pozbyć tego policjanta. Mamy go. Dobra, i teraz dla niepoznaki bierzemy R osiem. W sensie to, auto. On pewnie wrzucił panic buttona, więc zaraz tu będzie policja. Ale mam nadzieję... Myślicie, że kapnęli się? Nie, nie, widzowie, nie kapnęli się. Mam chwilę czasu i zaraz będę musiał znowu zmienić furę. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Jakie dzisiaj skoki są uskuteczniane? Skoki na koki, widzowie. Rozumiecie, że kok, ta kura po angielsku. O Boże.
Ej, wyczuwam Zewa.
Co? Gdzie?
Nienawidzę tego Zewa. Myśli, że będzie mną albo lepszy ode mnie.
Kogo?
Śmieszny klaun, molo jedź.
Oj, wiesz co, stary, ja mam chyba jednak problem, bo yy, jednak myślę, że R osiem, która zapierdziela przez miasto dwieście, to będzie łatwo szybko złapana, więc gdzie mam jechać, powiedz mi?
Gdzieś to mam. Jedź molo i zabij tego podrabiańca.
Na molo?
Molo.
Molo, widzowie. No dobra. O, ja pierdzielę, jeszcze się rozwaliłem. Za mną policja nie jedzie chyba. Nie jedzie, dobrze. Jadę na molo jak najszybciej, widzowie. Za namową naszego Zebu. Jestem ciekawy, jakiego innego mordulca spotkamy dzisiaj. Jak to to będzie? Jak, jak się z nimi, widzowie, nie wiem, poradzimy? O cholera. No nie, no. No stop się rozwalam gdzieś tutaj autem. Nie może tak być. Ale w razie jakby mnie gonili, no to mam taką furę. Yy, widzowie, ja widziałem, że mi się Jason pojawił na prawym siedzeniu. Nie ma go?
Durniu.
Co? Co durniu?
To jestem ja.
Co durniu? No chodź, pokaż się, frajerze.
Jedź tam, bo już mnie zaczyna irytować ten klaun.
Klaun, widzowie, klaun go zaczyna irytować. O co z tym chodzi? Musimy zobaczyć, kim jest ten klaun w takim razie. Będziemy musieli go szybko wyeliminować, jak najszybciej. Ale zadupcam dwieście na godzinę. Gdzie ten klaun?
Klaun powinien być na końcu pomostu.
O ja pierdzielę, ogólnie to już trochę narobiłem dymu.
Klaun nie ma sensu. I cała jego twórczość nie ma sensu.
A, widzowie, mam to pieprzonego klauna. <laughs> Widzowie, czy to jest Terrifier? Ja pierdzielę, policjant. Przestrzelony! Słotowcy! Terrifier nam pomaga, Terrifier nam pomaga! Co jest grane? Zdupcam. Niech on, niech on się wali z nimi. Ja pierdzielę, walą do mnie widzowie! Wale, wale nura do wody, wale nura do wody! Zdupcam! Ej, co tu się stało? Terrifier nam zaczął...
Zginął śmierdziel.
Zginął śmierdziel, okej. Zarąbiście. Dobra, widzowie, patrzcie to. Oni walą tam gdzieś wodę.
A nie umiesz szybciej płynąć? Jaki nie dorajdę z siebie, zaraz idę do innego.
Aha, widzowie, słyszycie to? Psychika Jasona jest rozdupcona i sama go wyzywa. Dobra, musimy jak najszybciej odpłynąć stąd, żeby po prostu nie było lipy, bo już trochę na... no zrobiliśmy lipy. Można mówić, że nie, no. Narobiliśmy ostrej lipy w dzisiejszym odcinku już na samym starcie. Ej, patrzcie, Terrifier jest na... On nie zginął jednak? Musimy go rozdupcyć. Patrzcie to, jak płaszczka, wychodzę z ziemi! Czemu tam byłem ja? Ej, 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 nie zbliżaj się, nie zbliżaj się, gnoju. Dobra, widzowie, on na mnie biegnie, on na mnie biegnie, tak gdyby nigdy nic. Uuu, coś wysadzone zostało. Skąd on ma kałacha? A, zapomniałem, widzowie, to jest Terrifier. To jakby on ma wszystkie bronie. Widzowie, ja nie wiem, czemu my do siebie celujemy z broni, ale ja go chcę sprzątnąć. Ja wiem, że ja go tak nie sprzątnę, więc muszę go sprzątnąć w jakiś inny sposób i tak go po prostu sprzątnę. Spalę gnoja! <laughs> Niemożliwe, że na Terrifiera zadziałał ogień po prostu. I spalę też to molo pierdzielone. Niech się pali. Co jest, widzowie? Czemu mnie Jason chce atakować? Zew, zostaw mnie! O, w ogóle mam pompę jeszcze, zarąbiście. Zdobyłem pompę z bagażnika. Patrzcie, to jakiś gość.
Dobra, musiałem się go pozbyć. Tu jest non stop policji, ktoś do mnie strzela, patrzcie, jest na dachu. Musimy się go pozbyć.
Szybko, jedź lotnisko. Czasu nie ma.
Czekaj, muszę się pozbyć gościa na dachu, bo mnie zamorduje zaraz.
Niech cię nie zamorduje, Jason!
Dobra, widzowie, nie wiem, gość jest kuloodporny chyba. Widzowie, kolejny policjant jakiś. Zmieniam szybko na pompę. Rozdupcyłem go. Pierdzielę. Gdzie mam teraz jechać? Powtórz?
Lotnisko, jedź. Szybko.
Lotnisko, dobra, muszę jechać na lotnisko, widzowie. Szybko, patrzcie, jak moja postać już wygląda. Jestem na skraju po prostu mojej wytrzymałości.
Wiesz, co ci powiem?
Co mi powiesz?
Mimo wszystko kocham cię.
Jesteś moją matką?
Nie, jestem tobą.
Widzowie, bo... <laughs> Widzowie, jak nie widzicie, to Jason w sumie był Jasonem, bo tam lore był z jego jakąś matką czy z czymś. Bo porąbane, mam lecieć na lotnisko. Co? Po co mam jechać na lotnisko? No dobra, módlmy się po prostu, żeby nie złapać jakiejś, nie wiem, blokady, albo żeby, nie wiem, jakiś zwykły patrolowy gnojek mnie nie zaczął gonić. Nie wiem, czy wiedzą, jaką furę ukradłem i jaką furą się przemieszczam. Wiedzą na pewno, że Jason to ja. Jak chwilę się z nimi pogonię, to może być już wtedy problem, więc nie dopuścimy do tej chwili. Po prostu jedziemy przed siebie, moi drodzy. I to auto jest tak wypadkowe. Miejmy nadzieję, że się nie będziemy rozdupcać jak wtedy. A jest dopiero noc. Będziemy musieli to załatwić, widzowie, jak real mans. Rozwalić gościa. Mógłby nam opowiedzieć trochę o to, o tym, wiecie, gdzie my jedziemy. Oj, patrzcie, czas się zmienił już, widzicie? Jest już bardziej, coraz większa noc. Yo! To gdzie my jedziemy, cholera? Ja totalnie nadal nie wiem. I się jeszcze rozwaliłem, bo jechałem na kamerze, widzowie, filmowej. Ten odcinek tak nie idzie po mojej myśli. Ja to... Wykrakałem to. Ale gówniana pogoda. Nie wiem, czy widzicie coś tu.
Lubisz takie coś, nie?
Widzowie, gość mnie pyta, czy lubię takie coś. Nie, to jest jakiś chory świr. Najgorsze jest to, że już nie mam lamp w aucie i chyba jednak zmienię tą furę. Z jednego prostego względu, bo jak nie ma lamp, widzowie, to jest bardzo słabo. Nie będziemy wtedy nic widzieć. Dobra, teraz jest o wiele lepiej.
Jedź cholera na to lotnisko.
O, przecież jestem na lotnisku.
Góra, nie tu.
Okej, widzowie, ale się na mnie wydziera dzisiaj ten zew. Mam koktajl Mołotowa. Mam w sumie tylko koktajl Mołotowa, okej. Nawet nie mogę strzelać z rewolweru.
Ty ich nie czujesz?
Co?
Ty ich nie czujesz, durniu? Gdzieś tu blisko.
Są gdzieś blisko, widzowie, nasz zew mówi, ale kto jest?
Tu.
Chyba sobie żartujecie. I co ja mam z nimi zrobić? Powiedz mi. Czym ja mam ich zatrzymać?
Masz ich zabić.
Mam ich zabić, widzowie. O ja pierdzielę, dobra, postarajmy się. Postarajmy się zrobić to w sposób typu taki. Chciałem ukraść tamto auto, bo było szybkie. Nie będę już miał chyba szybszych fur tutaj. Moja fura jest dosyć słaba. Co tu się dzieje? Aha, oni jadą tam dalej, oni w ogóle pod prąd pojechali. Co to jest, widzowie, za ekipa? Jakaś mafia? Czy to jest, widzowie, Thomas Shelby Mafia? Sigma? Zaraz mi napiszecie znowu, że spóźniłem się z trendem o trzy miesiące TikTokowym. TikTokowe głowy. O cholera, jeszcze się rozdupcyłem. Dobra, ale jak Jason mógłby ich złapać? Musimy się na tym skupić, moi drodzy.
Nie podoba mi się to pogoda.
Nie podoba mu się ta pogoda. Myślicie jakiś wypadek spowodować? Patrzcie to, on izoluje tutaj ten ostatni. Hmm, jakby do tego podejść, widzowie, sprawnie i ciężarówkę jaką jakby buchnąć i przywalić w nich. Albo nawet jakąś szybszą furę. Ja to, widzowie, tym lewym pasem i patrzcie, izoluję jednego. Izoluję po prostu jednego gnoja i przejmiemy jego furę. Patrzcie, cholera to.
Rozdupcony. Mamy? Mamy wóz? Jedziemy za, za resztą. Jedziemy po prostu za resztą. Gdzie oni pojechali? Lewo.
Nie, to nie ten.
Lewo, prawo. Cholera. Co dobrego ustrzeliłem? Halo! Widzowie, ja nie wiem, gdzie oni są. Nie wiem, gdzie oni są. Muszę ich gdzieś tutaj poszukać. Wyłapałem tylko jedno auto. A nie ma szansy, że to był ten, którego ja szukałem. Zewie, to był ten, którego miałem zabić? Widzowie, Zew przestał się z nami odzywać. Chyba się... Nie... No, po prostu pokłóciliśmy się. Mogli pojechać też tutaj. No, ale widzowie, ja ich tutaj nie widzę totalnie. Mogliby tutaj coś być, ale nie ma ich. Cholera, gdzie by mogły jechać czarne auta w konwoju, nie wiem, ośmiu aut? Na doki. Myślę, że na doki, ale mm, nie, to nie ma sensu. Gdzie jest nasz Zew? Gdzie oni są? Halo, przestań się na mnie obrażać. Przynajmniej teraz mamy kuloodporną furę na dobrą sprawę. Okej, moi drodzy, nie wiem co robić, bo nasz Zew nas totalnie wyciućkał. Musimy odnaleźć ten konwój, a nie wiem jak mam to zrobić.
Dobra, z złomowisko jedź. Nie czujesz tego?
Czemu się do mnie nie odzywałeś, jak cię prosiłem?
Właśnie cię obraziłem, bo nic nie czuję. Nie jesteś mną, ja jestem zbudowany inaczej.
Ty, ty nie istniejesz, jesteś tylko w mojej głowie.
Jestem zbudowany inaczej, ja być nie...
Zewie, uspokój się, jesteś tylko w, w moją wyobraźnią. Uosobieniem Jasona. Patrzcie to, widzowie, rzeczywiście chyba są.
Nie, ja jestem zbudowany...
Tak, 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 wjeżdżają, ale mi... Co to jest? Jakiś policjant. Ej, wjeżdżam z nimi, wjeżdżam z nimi, wjeżdżam z nimi. Pierdzielę, ej, no robię to. Wyłączę światło, żeby nie widzieli, kto jedzie w środku. Ej, strzelił do mnie przez szyby! Obyś zginął, jeszcze powiedział! Otworzył mi drzwi, skurczybyk! Widzowie, Zew mnie wystawił! Ty fajo! Ale mnie rozstrzelali, widzowie! Niech tu policja przyjedzie! <laughs> Ja pierdzielę, co tu się z tą furą stało? Niemiecki lowrider, widzowie, się stworzył. Czekajcie, tu chyba mogę ze strzelbą jechać. Tak czy nie? Chyba, chyba nie. Ale mogę zrobić coś innego. To? Cholera. Próbowałem go ustrzelić. Jechał jeden gość. Jadę nadal opancerzoną furą. Pamiętajcie, że lepsza taka fura niż nieopancerzona. Ja pierdzielę, oni mnie będą chcieli dojechać? Pewnie, że mnie będą chcieli dojechać. A gdzie jest policja, widzowie, w tym cholera kraju? Dobra, musimy uciekać. Najlepiej autostradką jakąś. Prędzej czy później tak mnie dogonią. Jaki jest plan? Jaki jest plan? Wjechać w stację benzynową. Taki jest plan, moi drodzy. Nie dożyjemy tych dwudziestu czterech godzin, jak nie uciekniemy tym bandziorom. Ten czy za nami jeszcze jadą. Jadą. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj! Nawet nie chcę pytać, kto to był i czym on był. To było dziwne. To, <laughs> to było mega dziwne. Oj, chyba przestrzelę, ale on też nie trafił we mnie. Jedziemy na czerwony po furę. Coś tam jest, coś tam jest. Bierzemy cokolwiek. Patrzcie, bierzemy sultana, przeczekujemy do następnego dnia na górnym parkingu. Tam są ci mafiozi. A patrzcie, co ja zrobię. Nie gadaj, że to zadziała.
Ty jeszcze żyjesz?
Oj, ten zdrajca się... Co jest grane? Nie, widzowie, nie, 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 nie. Pieprz się, gnoju, pieprz się.
Ja jestem zbudowany inaczej.
O nie, cholera, rozsmarowałem jednego gościa. Teraz role się odwracają, ja jadę się, widzowie, rozpruć na komendzie Jasonem, że na mnie polują jakieś typy i gość, który siedzi mi w głowie, zmusił mnie do wszystkiego. Sorry, ale mam jedną z lepszych furek, więc raczej mnie nie dogonią tymi swoimi ciężkimi krowami. Raczej, widzowie, będę miał luz. No ale gdzie jest policja, cholera? Ej, jadę zobaczyć na to lotnisko, czy tam będzie policja. Ale zrobię to z rana, widzowie, zrobię to z rana. Na razie idę gdzieś przeczekać. Za dużo się odwaliło.
Normalnie parkuję furę tu. Nie, no nie. Zaparkuję normalnie na parkingu. No i widzowie, powrót, powrót, szósta zero zero. Jeszcze chwileczkę i dobijemy do naszych dwudziestu czterech godzinek. Ale ja chcę zobaczyć, co się stało na tym lotnisku. Nasz Zef nie współpracował dzisiaj z nami za dobrze, choć myślę, że zabiliśmy jedną z największych grup. Widzieliście tą furę? To była ta fura z wczoraj. Zarąbiście. Dobrze, że rozwalona została. Teraz jadę jak najszybciej. Chcę zobaczyć, co się na tym lotnisku podziało. Widzowie, nie wiem, nie wiem po prostu, co jest grane, ale jakaś grupa wczoraj na mnie polowała w pierwszy dzień policja. Skąd on wie, jakim ja autem jadę? Widzowie, ale pusiacz ucieka przede mną. Chodź się zabawimy, frajerze. A bo widzowie, to był Zew. Czemu mnie pedy chcą bić? Chyba nie chcą. Dobra, widzowie, gość tu jeździ jakimś tym furą. Nie wiem, widzowie, co to jest za gość, ale jedziemy jak najszybciej na lotnisko. Oni wyjeżdżali stąd. Któryś z nich był moim celem wczoraj. Ja pierdzielę, czemu go nie... Przez to Zew się mógł na mnie wkurzyć. To jest jakaś paruwa denta. Bez kierowcy auto! To jest ten gnój! To jest ten gnój! Widzowie, to, jest, to był Zew. Potrącił mnie! Są prawdziwi teraz, tak? Tak się chcesz bawić? Ja pierdzielę, widzowie! <laughs> Potrąciła mnie fura. Przejechali mnie. Przejechali mnie dwukrotnie. Co jest to wygrane? To jest jakaś zasadzka na mnie, ale przez kogo? O, patrzcie te auta. Nie, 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 nie. Żartujecie sobie, żartujecie sobie. Widzowie, tym razem policja nas nie usadziła, tym razem chyba nas usadzą jakieś gangusy. Prywatne wojsko chyba nas usadzi. Spierdzielam. Aj, zaraz padnę. Pamiętajcie, że będąc Jasonem. Oho. Ja mam nagra... ograniczoną ilość życia. To była jakaś mafia.
Bardzo tak dobrze, panowie.
Ja ma Shelby mafia. Do widzenia, zostaw suba.